Cześć, witam wszystkich na wideoblogu domek 35 m2 u Bartasa. Robię tutaj cały czas tą podbitkę. Tak to wychodzi, to co Wam mówiłem z tych paneli. Trochę ciemno, zobaczmy, czy o, trochę się rozjaśniło. Całkiem fajnie to wychodzi. Na tą chwilę mam tutaj zrobione dotąd. I później muszę zrobić tutaj tylko konstrukcję z tej strony, bo tutaj mam tak naprawdę tylko z tej strony jest tutaj krokiew i ściana, więc mam opanowany temat, bo kupuję takie 3-metrowe kantówki, mocuję, jak to mniej więcej jak zrobiłem to tutaj. O, już tak słabo widać. A tutaj już jest, mam gdzieś zdjęcie jak te kantówki, może zaraz wstawię. O, więc jak widzicie, całkiem, całkiem fajnie to wychodzi. I jeszcze zostało mi tutaj z tej strony praktycznie całość jest do zrobienia jeszcze cała. Dlaczego tak się spieszę? Bo tutaj w tym domku są przyjaciele. Takie z ogonami, zwane kunami. Po prostu wolę w tej chwili tutaj, nie wiem czy to będzie widać, jest taki, o, widzicie, otworek pod spodem. Wybiły sobie listwę, do góry też jest wejście, więc one sobie tutaj wchodzą i buszują. Teraz jak tutaj robię tutaj tą podbitkę, to słyszę teraz ostatnio nawet bardzo, jak tam latają po tym poddaszu, więc wolę się na tą chwilę zabezpieczyć tutaj w ten sposób, żeby tutaj nic mi nie weszło i nawet odpuścić sobie tutaj w tej chwili przerwałem pracę tutaj nad sufitem po to, żeby móc zrobić jak najszybciej podbitkę jeszcze przed zimą. Tutaj jeżeli chodzi o kwestię to, co rozbierałem, żadnej dziury nie ma, nic się tam nie działo. Tak naprawdę nie wiem, skąd ta woda się wzięła. Wyciągnąłem kawałek wełny, bo akurat tutaj było. Sprawdziłem membranę, membrana jest cała, nigdzie woda już teraz na tą chwilę nie leci, nic się tutaj w tym miejscu, na nowo przykręciłem listewki. Tutaj nic się w tej chwili nie zbiera, więc Jest chyba dobrze. Zobaczymy. Na tą chwilę pogoda jest jaka jest, więc staram się, żeby to szybko tutaj poszło. Tak jak ktoś napisał w komentarzach, wiem, że parapety są trochę za krótkie, ale widziałem na internecie, że są takie po prostu nakładki, które się na silikon przykleja, przedłuża, więc mam to zamiar, ale to dopiero mówię, w przyszłym roku, jak już będę tynki robił. A na tą chwilę jadę po prostu dalej z podbitką. Tutaj jeszcze ewentualnie sobie zrobiłem w ten sposób, że jak jest krokiew, tutaj idzie, to w tym miejscu po prostu zakończyłem, żeby tam nic w razie czego nie weszło i będę dalej tutaj później, jak już zrobię tą z tej strony podbitkę, to będę spokojnie mógł spać, powiedzmy, przez zimę, chociaż w zeszłym roku nic tutaj się nie wydarzyło, mimo że tej podbitki nie było, było tylko w sposób płytą OSB obite między krokwiami, żeby tutaj nic nie weszło. No więc tak to wygląda na tą chwilę. Piszcie, komentujcie, coraz bardziej zbliżamy się do 1000 subskrybentów, a co za tym idzie, niedługo pojawi się filmik z kosztami. Ile to mnie kosztowało, całe to wykończenie. Więc subskrybujcie, jeszcze około 100 subskrybentów, dawajcie łapki w górę, jeżeli Wam się podoba. I wszystkiego dobrego dla Was.